Dzień dobry, pomińmy mój dzisiejszy wygląd, ale <laughs> pobudki bywają ciężkie, zwłaszcza do budzenia dzieci, co niektórych, o dziwo, bo dawno czegoś takiego nie było. Ale tak, co chciałam Wam powiedzieć, mam jakiś taki czasami gorszy czas. Odprowadziłam Lilę do przedszkola i generalnie najlepiej jest tak, jak ona sama po prostu wpada do sali. To ja wtedy się, wiecie, tak wycofuję, że ona nawet tego nie widzi. No i dzisiaj wbiegła, zadowolona. No ale już w którymś momencie słyszę, że zaczyna płakać i mnie woła i mówię nie. I wiecie, i taki mój pierwszy odruch to pójdę do niej. Ale wiem, że jak pójdę do niej, to będzie pewnie jeszcze gorzej. Bo z tego, co słyszę, to ona ma tak, że chwilę popłacze i ona jakby zaraz zapomina całkowicie o temacie i zajmuje się czymś innym. I tak to wygląda. I co miałam Wam jeszcze powiedzieć? W ogóle najlepiej jest dla niej, jak ona, wiecie, ma jakąś nową rzecz, nowe ubranko i ona wpada do sali, ona się chwali, że ona ma to, ona ma tamto. Więc to jest dla mnie taki ratunek właśnie, <laughs> jakieś takie, wiecie, nawet nie nowe, nowe, ale na przykład takie ciuchy, których ona jeszcze nie widziała albo dawno nie nosiła i wtedy, wiecie, ona taka jak modelka, ona musi się pochwalić. Więc tak, uciekamy do domu. Ja w ogóle wzięłam sobie kawkę, więc strzelam łyczek i jedziemy, bo w ogóle miałam dzisiaj nie nagrywać, ale tak stwierdziłam, że dzisiaj sobie zrobimy taki dzień na chillu, zapewne mocno przegadany, bo tak mam parę rzeczy do zrobienia, przy których akurat fajnie jest, wiecie, tak stanąć i pogadać. Ja może Wam opowiem o mojej dzisiejszej rozmowie ze starszą córką, bo wczoraj jakoś Lila przychodzi, ona mówi, że ona chce rowerek trójkołowy. Nie wiem, skąd jej się to wzięło. W każdym razie przychodzi, ona mówi, że chce rowerek na trzech kółkach. No i dzisiaj coś tam pytałam, czy podobało jej się nad jeziorem i ona mówi, że jeździła na hulajnodze tak szybko, że ona chce rowerek. I że ona chce rowerek koniecznie z krainą lodu, bo na krainę lodu jest szał. Ogólnie jakoś tak bajka sama w sobie nie zrobiła szału. Ale wiecie, postać Elzy no po prostu musi być. I ona ma kurtkę z Elzą, i buty z Elzą, i bluzę z Elzą, i spodnie z Elzą, i ma kostium Elzy, po prostu wszystko z Elzą. No w każdym razie wyszła nam taka rozmowa, że Lila mówi, że musisz nam kupić dwa rowerki, wiesz? A ja to bym chciała z krainą lodu. A ty, Daluś, jaki chcesz rowerek? Może z kucykami, co? Podoba ci się, tak? Mamo, ona nic do mnie nie mówi. Ja jej mówię, że Siora jest jeszcze malutka i ona tak nie potrafi dużo mówić jak ty. No, a kiedyś to będzie większa, to będzie mi mówiła. Także takie nasze <laughs> rozmowy w samochodzie przed przedszkolem. Nawet zaczęłam patrzeć na te rowerki i muszą być dwa.
Ja jako dziecko miałam wszystko z siostrą i pamiętam, że no jakoś tak to szło, ale powiem Wam, że tak dla swojej własnej wygody chyba wolę, żeby miały dwa te rowerki, niż jakbym miała, wiecie, co wyjście rozstrzygać jakieś takie spory typu, że moja kolej, ja chcę, nie, i płacz, i to, i tamto. Niech się uczą obydwie, na pewno na złe im to nie wyjdzie. Tym bardziej, że patrzyłam, że takie rowerki są od 15 miesiąca chyba jakoś. Wiadomo, że na początku to są dzieci pchane, ale wydaje mi się, że u mnie dziewczyny już są na takim etapie, że no Lila no to na bank ogarnie, a Dalia obserwując też da radę, bo ona jest po prostu taka, wiecie, cicha obserwatorka i potem sama zasuwa. Na hulajnodze też już zasuwa. I dobra, co by się nie obijać, biorę się za ogarnięcie prania. Dzisiaj nic nie wstawiam, bo mam dosyć po prostu widoku tej suszarki. No i kicia kocia nam się wyprała, bo jadła któregoś dnia z Dalią dżem. I w ogóle pożalewam się na tą bluzkę tej marki. Ona podobno jest taka całkiem okej. Ale wiecie co? Po 3 praniach, jak widać, zrobiła się dziura. Nie jest ona jakoś wybitnie duża, ale zgaduję, że z każdym praniem będzie po prostu coraz gorzej. Więc jak dla mnie jakość lipa, więcej nie kupię. Niech ona będzie już taka, wiecie, podomowo robocza. No ale nie wiem, no mnie to się od razu po praniu rzuciło w oczy, że dziura się zrobiła, znaczy dziura, no dziurka na razie, ale zawiodłam się, bo tak dużo osób chwali, wiecie, że okej, spoko, lepsze niż Adidas i tak dalej, no to mówię, dobra, zamówimy, bo tak Kuba niektóre te koszulki ma już, wiecie, po prostu znoszone, zszarzałe, więc chciałam mu po prostu, wiecie, powymieniać niektóre. Postawiłam, zaryzykowałam, no i o. Nie fajnie. Dalucha chwilowo jest zajęta, więc usiądę do książki, chociaż wiecie, te 2-3 strony sobie poczytam. Teraz czytam to, listy pisane szeptem. Książka, w której nie dzieje się dużo, ale jest po prostu masa emocji. Mamy znowu spojrzenie na małżeństwo z 25-letnim stażem z dwóch perspektyw. Jest ona, jest i on. Są tak różni. No i co? Żyją obok siebie, nie ze sobą, powiedziałabym. Zobaczymy, jak się wszystko dalej rozkręci. Przyszłam na górę i tak jak widać, towarzyszy mi dosyć sporych rozmiarów karton, ale przyszło do mnie parę rzeczy. Parę rzeczy takich, bym powiedziała, domowych, bo jakoś tak ta lampa zainspirowała mnie do tego, żeby wprowadzić nieco inne elementy.
I najpierw generalnie coś, co ma trafić oczywiście do pokoju moich dziewczyn, czyli półka domek. Z tyłu ma takie, wiecie, tutaj o, do zawieszenia. I ja już wcześniej właśnie myślałam o takiej półeczce, gdzie można by postawić takie ich figurki z tych Kinder Niespodzianek, bo one mają i kucyki, i auta, i potem, wiecie, coś się zgubi i jest jeden wielki szał ciał i histeria, bo gdzie jest to albo tamto. Poza tym mają jakieś tam małe laleczki, więc tak myślałam, że właśnie jakaś półeczka będzie dobrym elementem, żeby to wszystko tutaj uporządkować. Bardzo ładnie wygląda, tak lekko ratanowo. W podobnym klimacie wzięłam też tacę, która ma stać ogólnie w salonie. Ja ją najbardziej widzę, szczerze mówiąc, w takim okresie jesienno-zimowym. Tutaj, wiecie, jakieś takie orzechy w miejsce, świeczka, tego typu takie elementy dające taką przytulność, ale myślę, że teraz też fajnie się sprawdzi. Właśnie jakaś świeca, tutaj takie puzdereczko na cukierki.
Kakuś.
To z drugiej strony wskakuj.
Dany.
No i tak, podkręcam nieco tempo. Piżamy. U mnie dziewczyny nie mają takich krótkich piżam, takich, wiecie, już typowo na cieplejsze dni. Lila to tam jeszcze bym chyba jej ze dwie znalazła, ale Dalia raczej śpi w jakichś tam leginsach, które po prostu mi się nawiną i do tego jakiś tam t-shirt, który mi się nawinie. A chciałam właśnie, żeby miała taką piżamkę tak zwaną szpitalną. U mnie w domu zawsze tak mama mówiła, że wiecie, trzeba mieć taką jedną piżamę, taką porządną, niedziurawą, nigdzie nie przybrudzoną, którą w razie czego wzięłoby się do szpitala, żeby nikt nie gadał, że wiecie, człowiek jakiś taki zapuszczony, więc wzięłam Daluśce taką w narwale różową, żeby miała właśnie taki szpitalny komplet.
Mamo.
Więc tak, mam odnośnie tej piżamy spory dylemat, bo powiem Wam, że ona jak dla mnie jest wielka. Ja jestem na takim etapie, że jestem pomiędzy S-ką a M-ką i czasem ciężko jest mi wstrzelić się w rozmiar, bo no zobaczcie, ta góra no jest luźna. Ja wiem, że piżama raczej z założenia ma być rzeczą wygodną, a wygodny to często synonim słowa luźny. Ale tak chyba nie mam ostatecznie przekonania, więc najprawdopodobniej ona pójdzie po prostu do zwrotu. Coś zamówionego z myślą o naszych wojażach, które mam nadzieję, że dojdą do skutku tym razem, czyli plecak, ale uwaga, z taką rączką. Rozmawialiśmy któregoś dnia o wakacjach i Lila powiedziała, że ona nie może jechać na wakacje, bo ona nie ma walizki. Logika, nie? Więc taką walizkę będzie miała. Masz, super. Piżamka numer 2 w takim przepięknym brzoskwiniowym kolorze. Zobaczcie, w dinozaury. To jest sztuka dla Lilsonowicza.
Mamy małą przerwę w pokazywaniu, bo jak widać Dalia przyniosła tutaj dosyć sporo książek. Przeczytałyśmy na razie Kicia Kocia jest chora. Ale fajnie. Bardzo się cieszę, że przyszedł ten czas, kiedy może wysiedzieć i wysłuchać do samego końca. Tata wrócił, więc kończę. Kończę, kończę, kończę. Wybiłam się lekko z rytmu. Tak, zamówiłam sobie bluzkę, która jak dla mnie ma tutaj przepiękny nadruk. On mi się tak kojarzy z Włochami. Naprawdę, jakoś tak te cytrynki, tak od razu sobie myślę La Dolce Vita i te sprawy. Ogólnie ma przepiękny kolor, pod kolor moich paznokci, pod kolor ściany. Ale no znowu, ona jest wielka, to jest M-ka, a mi się wydaje, że jakaś L-ka to co najmniej. Wiem, że niektóre takie duże bluzki, takie luźne, mają taki swój fajny klimacik, właśnie takiej nonszalancji, tak bardziej na sportowo. Ale ja nie wiem w sumie, <laughs> czy tego właśnie oczekiwałam. No, wszystko jest po prostu, wiecie, kwestia przymiarki i sprawdzenia, jak ona będzie się po prostu prezentowała. Zamówiłam też taki top. Ogólnie uważam, że w ciepłe miesiące tego typu bluzki są świetną sprawą, zwłaszcza do jakichś takich luźniejszych spódnic. Ja tych spódnic Wam ostatnio kilka pokazywałam i w ogóle ten kolor moim zdaniem super będzie do każdej pasował. Tak, w zasadzie do każdej, którą Wam tam w którymś filmie pokazywałam. Ale tu widzę wielki minus. Zobaczcie, jakie ona ma tutaj wycięcia. Się wydaje, że no, jakiś jeden niekontrolowany ruch i cycek może wypaść, że tak się wyrażę. Więc, no i widzicie, MK, MK. To zostaje na pewno, to jest mój hit. Ja Wam nagrywałam rolkę, w której mówiłam, że dla mnie kolor zielony jest po prostu odkryciem w tym roku i to naprawdę nie taki, wiecie, rozmyty zielony, tylko taki mocny, intensywny zielony i ta torebka zostaje koniecznie, bo ja ją widzę generalnie latem, teraz też jak będzie ładna pogoda, no ja ją widzę praktycznie do każdej stylóweczki. Gdzieś tam wyskoczyć na zakupy, na spacer, na plażę, po prostu wszędzie ona będzie prezentowała się genialnie. No i co najważniejsze, to nie jest malutka torebusia, to jest torebka taka właśnie konkretniejsza, do której mogę upchać chleb, jakieś tam ciuchy na zmianę, okulary, kremy, picie, telefon, cokolwiek. Można oczywiście tutaj powkładać jakieś takie organizery sobie, kupić kosmetyczki i tam wszystko fajnie pogrupować, jeśli ktoś nie lubi takiego niekontrolowanego chaosu, ale uważam, że torebka jest naprawdę bardzo ładna.
Zamówiłam również, no tutaj raczej nie będzie tego widać, może ją po prostu przymierzę, bo też chcę, wiecie, na bieżąco wszystko sprawdzać, przymierzać, jak coś to odsyłać. Sukienka, która ogólnie na modelce wyglądała pięknie. Ja widzę, że ona będzie u mnie bardzo długa, no taka do samej ziemi, no bo ja też nie zaliczam się do osób wysokich, mam 1,63 m albo 4, więc no umówmy się, to nie jest jakiś wybitny wzrost. Podobno normalny, ale tak jak widzę modelki i jest podpis modelka prezentująca produkt ma 1,71 m. Niby nie dużo, ale dużo, ma 1,76 m. No to już wiecie, jednak wygląda trochę inaczej, ale ja uważam, że ta kiecka jest fantastyczna. Ona ma w składzie len i w ogóle to już widać, że ona jest z lnem, bo to będzie gnieciuch. Aczkolwiek no to jest urok taki tego materiału. I jak dla mnie len wcale nie musi być prasowany. Nawet lepiej wygląda taki wymięty. I ona ma tak, 70% wiskoza, 30% len, składowo bomba. Naprawdę nie mam się tutaj do czego przyczepić. Coś, co nie zostaje ze mną, to jest taka torebeczka, torebuncia. Kolor ma no fantastyczny, ta zieleń jest naprawdę... Ja uwielbiam, powiem Wam, że ja w życiu bym nie powiedziała, że będę się lubiła z takim neonowym zielonym, ale no podbił mnie ten kolor. Tylko że no nie, ona będzie dla mnie totalnie niepraktyczna, będę się wkurzała, jakbym ją nosiła, naprawdę, ja bym się po prostu ciągle wkurzała. Mam tutaj świecę, świeca będzie prezentem na Dzień Dziecka, ja wiem, że tak trochę nietypowo, aczkolwiek to dziecko nie jest dzieckiem, to już jest nastolatka, więc też staram się jakoś tak, mówię, to będzie taki spoko jak dla mnie akcent do pokoju, bo to jest taka świeczka serduszko, więc wydaje mi się, że będzie bardzo fajnym akcentem. I do tego bym chciała kupić jakąś taką odżywkę do paznokci, coś takiego, żeby to wiecie, no wiadomo, że to ma być prezent symboliczny jak dla mnie, ale zawsze coś. Skarpetaśki. Coś dla Was do rozdania, czyli taki ręcznik na włosy. Sama mam ręcznik na włosy i powiem Wam, że to jest bardzo praktyczna rzecz. Wzięłam dla Was również mgiełeczkę liczi do kolejnego rozdanka. Mówię, wolę już co nieco zbierać. Wzięłam coś takiego, to przyda mi się i to bardzo. To są takie klipsy do różnych paczek. My mamy inne klipsy, takie chyba ikeowskie, ale jak dla mnie one są beznadziejne, naprawdę. Nie rozumiem jakby fenomenu tamtych ikeowskich klipsów. Uważam, że te będą dużo wygodniejsze, tak wiecie. Ja tamtych w ogóle nawet zapiąć nie mogę, więc nie będę się denerwować. Wzięłam o takie.
Wydaje mi się, że to będzie spoko opcja do właśnie zatrzaśnięcia, to jakieś paczki chiperków, której się nie doje wieczorem. Także tak. I jeszcze... O, ja myślałam, że to będzie mniejsze, ale to jest konkretna decha. Taste. Taka decha. Nie wiem, czy będziemy kroić, czy będziemy raczej na niej serwować, ale powiem Wam, że jest bardzo ładna. Do foteczek to już w ogóle będzie właśnie sztosik, żeby Wam co nieco zaprezentować, no bo wiadomo, że jednak te estetyczne zdjęcia też są potrzebne. Zatem to by było wszystko. Ok, widzę już, co idzie do zwrotu. Na pewno idą 3 rzeczy. Zobaczymy, czy będzie 3. 1, 2, 3. Tak, zobaczymy, czy będzie 5, czy na 3 się skończy. W każdym razie to jest wszystko. Jest moja La Dolce Vita i na mnie nie wygląda on generalnie źle. Myślałam, że naprawdę będzie taki fest, fest obszerny, ale nie jest. No, wydaje mi się, że spoko. Jeszcze spytam małżonka mego, co on myśli. I no ja generalnie chyba bym zatwierdziła. A ta sukienka znowu na mnie. Ja mam jakieś takie skojarzenia z Morticią Addams. Naprawdę. Wydaje mi się, że ona jest za długa. No niby chodzić w niej będę mogła, ale jakoś tak nie wiem, no... Nie powaliła mnie. Wydawało mi się, że to będzie właśnie taka idealna sukienka, żeby nosić ją po październik nawet, jeśli będzie ciepły. Ona jest, wiecie, długa, więc nogi nie są wystawione za bardzo tak na powiew wiatru. No składowo jest genialna, więc nawet na takie cieplejsze dni byłaby spoko. Do jeansóweczki, w sumie tak wiecie, można ją bardziej na elegancko, bardziej tak na co dzień, ale nie wiem, czy ja dzisiaj jakoś tak nie widzę siebie. Zapytam męża. Aczkolwiek ja jestem tak pół na pół. Ładnie dekolt wygląda, to muszę powiedzieć, że tutaj dekolt wygląda ładnie, szyja też wygląda całkiem smukło, wiem, że wy tej szyi nie widzicie. Ale coś mi po prostu w niej nie leży.
Ja się tak śmieję, że przyniosłam dziewczynom chrupki, bo wiadomo, rzodkiewka, papryka chrupią, ale taka miska z warzywami wczoraj na przykład zniknęła w chwila moment. Dziewczyny bardzo lubią zarówno paprykę, jak i rzodkiewkę. Ta bym powiedziała, że jest taka bezpieczna dla dzieci, bo ona jest bezpłciowa. To nie jest, wiecie, taka prawdziwa ostra rzodkiewa, ale na taką też przyjdzie czas, kiedy nam w ogródku wyrośnie.